Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was na kolejny vlog. Tym razem pokażę Wam kolejne fantastyczne miejsce z przejrzystą wodą. Zapraszam do oglądania. Zaczynam ten vlog spod mojej przyczepy, bo mam do Was pytanie, które mnie nurtuje. Wiecie, zima się zbliża, a nie wiem za bardzo, jak przezimować moją przyczepkę. I nie wiem, czy kupić pokrowiec na nią, po prostu ją jakoś tam pokrowcem ogarnąć, czy ją, nie wiem, wsadzić w jakieś miejsce zadaszone, bo będę musiał kombinować z tym tematem. Wiem, że jakieś tam miejsca są, że możemy dać tą przyczepkę do przechowania za odpowiednią tam kwotę. Natomiast wolałbym, żeby ona sobie tutaj stała i ewentualnie ją przykryć. Tylko dajcie mi znać, czy to się sprawdza, czy nie, ewentualnie jak to zrobić, żeby jej nic nie było. A tymczasem lecimy do Opola. Trzymajcie się i miłego seansu. Cześć! Opole posiada przepiękny i zarazem przejrzysty akwen, lecz nie mogę powiedzieć, że jest czysty, ponieważ zaprzeczyłbym sam sobie. Można tam znaleźć dosłownie wszystko, od foteli po samochody, nie zapominając o przepięknej florze i faunie. Zbiornik umiejscowiony jest w mieście, więc przybywa tam naprawdę wiele osób. Gdy mieszkałem niedaleko, był moim głównym akwenem treningowym. Dziś przybywam, aby spotkać się ze znajomym, dać nura i świetnie się bawić, a przy okazji coś wam nagrać. Nie przedłużając, zapraszam was pod wodę. Po przebyciu pierwszych kilku metrów wygląda to bardzo obiecująco. Zwróćcie uwagę, jaka jest przejrzystość tej wody, a w oddali widać ławicę małych płotek. No wygląda to bajecznie. Lecimy z tym dzisiejszym filmikiem. No i mamy pierwszego króla polskich wód. Spójrzcie na jego grzbiet, jest skaleczony. Pytanie, czy to od wędkarza, czy od innej ryby. Jeżeli wiecie, dajcie znać. Tuż obok szczupaka przepływa dosyć spory okoń, więc jemu teraz poświęcę troszeczkę czasu. Szuka pokarmu i nic sobie nie robi z mojej obecności. Spoglądam do góry, a nade mną przepływa niesamowita ławica. Spójrzcie, jak to fantastycznie wygląda. Nie wiem, co dokładnie są za rybki, jeżeli wiecie, dajcie znać, ale wydaje mi się, że to jest płoć. No coś wspaniałego. Płyniemy dalej, jesteśmy na około 7 metrach głębokości. Przed nami ukazują się 3, 4 piękne okonie.
No i mamy kolejnego szczupaka. Wy tego nie widzicie, ale tuż obok niego przepływają rybki, na które się czai. Chciałem nagrać jego atak, ale niestety spłoszyłem go i odpływa. Nie przeszkadzam mu i płynę sobie dalej. Gdy dopływałem do tych elementów, zastanawiałem się, co to takiego. Po dopłynięciu okazało się, że są to po prostu korzenie i kawałki płyt betonowych. Ten okonek cały czas za mną pływał. Coś dziwnego ma na pysku, zwróćcie uwagę, taki biały, dziwny nalot. No i jak na kamionkę przystało, oczywiście muszą być drzewa pod wodą. Robią super klimacik. I mamy kolejną ławicę, głębokość około 2 metrów. Tam w oddali, co widzicie, to jest pomost pływający. Ten szczupaczek zaciekawiony moim światłem podpływa i sprawdza, co ja tam takiego mam. Głębokość 5 metrów, a wielkość szczupaka około 45 cm. Nie da się nie nagrywać tego okonka, jak tak bardzo pięknie pozuje. Jego wielkość szacuję na około 35-38 cm. Natomiast głębokość, w którym go spotykam, to jest około 6 metrów. No i oczywiście nie brakuje plastikowych reklamówek, a to w oddali, co widzicie, to jest nic innego jak fotel. Tu już nie muszę opisywać tego przedmiotu. Myślę, że każdy rozpozna, co to takiego. Przyborów kuchennych, akcesorii kuchennych, zwał jak zwał, również nie brakuje. Co my tu mamy? Po lewej stronie znajomy odpływa, natomiast przed wami pokazuje się syrenka, a może kapitan, pani kapitan. Dajcie znać w komentarzu. <laughs> Rybki to już same do mnie przypływają. Mało tego, dość, że przypłyną, to jeszcze ładnie potrafią zapozować, zobaczcie. Ogromne ilości gruzu, cegieł i różnych płyt znajduję na dnie. Wpływam w bardzo klimatyczne miejsce. Promienie słońca pięknie wyglądają na tle tych ryb i tej roślinności. Jest to obraz typowego polskiego jeziora. Tak sobie to wyobrażałem, zanim zacząłem nurkować.
Pięknie ubarwiony okoń. Zwróćcie uwagę, że na grzbiecie ma tak jakby literki V. Co niektóre okonie nie mają tego, znaczy mają, natomiast mają tak jakby pełnych, tak jak ten. A ten jest kompletny. No troszeczkę ma płetwę grzbietową uszkodzoną. No i mamy Pawła, a przed nim, jak widzicie, ten stół to jest platforma szkoleniowa. W tym vlogu jeszcze nie spotkaliśmy ławicy okoni, więc proszę bardzo, mamy ławicę okoni. Podobno okonie trzymają się razem, gdy są małe, natomiast ja mam tutaj inne zdanie. Płyniemy dalej i mijamy kolejne kilogramy leżącego na dnie betonu. W międzyczasie wpływamy w kolejne ławice płoci. Chciałbym zaznaczyć, że na tym vlogu kręciłem się w okolicy 80 m2 i to wszystko udało mi się nagrać. To, co widzicie białe na dnie, to jest nic innego jak siarkowodór. Jeżeli pomyliłem się, to poprawcie mnie w komentarzu. Niestety podczas kręcenia tego vloga doszło do awarii mojego głównego sprzętu, którym nagrywałem. Jak nigdy nie kończę vloga pod wodą, to tym razem niestety, ale musiałem. Mam nadzieję, że uda mi się naprawić mój sprzęt do następnego vloga, a tymczasem trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Cześć! Chcesz wesprzeć moją twórczość? Zapraszam na BuyCoffee oraz Patronite. Dzięki.